Użytkownicy pracujący w systemie StartStop każdą dodatkową czynność powinni zapisywać w liście zadań w realizacji lub w liście zadań do realizacji. Zanim dodamy zadanie, musimy stworzyć dodatkową formatkę. Wejdźmy w ustawienia w górnym prawym rogu i wybierzmy zakładkę Tworzenie formatek. Przeciągnijmy pole typu checkbox, zmieńmy jego nazwę na zadanie dodatkowe i zapiszmy. Wróćmy do zadań w realizacji. Dodajmy zadanie, określmy kontrahenta, wpiszmy temat zadania. Zaznaczmy, że wykonywane zadanie jest zadaniem dodatkowym. Nasze zadanie od razu pojawia się w liście zadań w realizacji, co oznacza, że aktualnie nad nim pracujemy. Dodajmy do tabeli kolumnę z zadaniami dodatkowymi. Przejdźmy teraz do analizy danych, która znajduje się w górnym prawym rogu w menu. Zaznaczmy Pokaż zadania obecnie w realizacji i wybierzmy interesujący nas zakres dat. Dodajmy kolumnę Zadania dodatkowe. Przeciągnijmy nagłówek nazwa klienta z tabeli i przefiltrujmy, wpisując nazwę klienta. Następnie przeciągnijmy zadania dodatkowe i przefiltrujmy, zaznaczając jest prawdziwe. Widzimy dodane przed chwilą zadanie, znamy jego właściciela, temat i kontrahenta. A przede wszystkim znamy czas trwania. Dzięki analizie danych wiemy, jakie czynności dodatkowe, często nierozliczane, wykonujemy na rzecz naszych klientów. Takie zestawienie możemy pobrać w pliku C S V lub P D F, a następnie załączyć do rozliczenia lub do faktury dla klienta. Dziękujemy za uwagę i zachęcamy do skorzystania z bezpłatnego okresu próbnego.